Siemanie, witajcie, witajcie, a gdzie na hardkorze? Słuchajcie, jesteśmy na MCHC.PL oczywiście. Jak widzicie, tak zaczyna wyglądać nasza gildia. Nie pokażę wam jeszcze kordów, bo w sumie nie wiem, czy macie nasze kordy, czy idzie je sprawdzić, to w sumie nie będę wam pokazywał. Tu jest jakiś pokój takich dwóch cweli, nie? Wiecie, nie wiem, to jest jakiś w ogóle ich skrzynka, kto to jest w ogóle. Spekadon, kto to jest w ogóle. To nawet, patrzcie, nawet ten enchant to całego nie mają cebulę jedne. Bym nie skopał, nie? Albo patrzcie, podwalę im stół, nie? Patrzcie, KZD ma fifiu. <coughs> Nie wiem, o co im chodzi teraz. Jaki stół? Ten? Ten stół? A nie dla psa, kurwa, kiełbasa! Dobra, odłożę im, bo będą się spinać dupki. O, widzicie? Oddaj to, kurwa! Już mi spamuje, to odłożę to. Co mogę wam pokazać w naszej gildii? No w sumie, no nie wiem, co mogę wam... Tak widzicie, wygląda design naszej super gildii. Hype, hype, hype. Do góry w sumie, o, Edzia tu stoi, nie? Wiecie, ta z hasy! <laughs> Ma serduszko na pelerynce. Tutaj ziomek stoi sobie. Skrzynka tu jest właśnie, wychodzi chyba do góry, nie wiem, czy wychodzi. Czy to są schody gdzieś w ogóle? Były schody, ale zapomniałem, gdzie są. Popłyniemy do góry ze skrzynką. Zobaczycie, o, fuck. Tu sobie wypłyniemy, tu jest takie przejście niebezpieczne i tu będą schody generalnie. Tutaj nie wiem, co będzie, ale tu coś kopią, więc coś chyba tutaj będzie. Hirgona bi drzewkarnia. Aha, okej, czyli będziemy mieli drzewkarnię w kuboidzie. W środku pod ziemią, więc fajnie, fajnie. Ale pójdziemy zobaczyć na samą górę. No, standardowo zabezpieczenie przed cwelami. No, a skrzynka myślał, że mnie porobi, ale... Kurde, ty gnoju, to wyjdę obok. Zaraz Cobra X w ogóle będziemy mogli zrobić. <laughs> No, myślał, że mnie zamknie to. Cwelu. <clears throat> No, widzicie, tak wygląda tutaj do góry. Tu do góry nie wiem, co to jest. Co tutaj powstaje. Ale wy chyba wiecie. Co tutaj będzie. Patrz. No i co? Nie działa. A <laughs> trapo na Polaka mamy, ale jaja będą, ale jaja będą, coś czuję. Dobra, wykopię się w dupie do momentu wszystko. Teraz pytanie, czy mogę to pokazać na filmie?
Nawet stołniareczkę postawili. Ale jajca. A tylko na jedną kratkę, czyli nie jest do końca to, co... No już się zaczęło bugować. Czyli nie umiem zbudować trapa na Polaka. <laughs> Nie musicie się obawiać tego. Dobra, może wejdę na TS-a tam do nich w ogóle. TS jest prywatny, bo widziałem, że parę osób się pytało. Czy mogą. A to jest...
Connected. Channel switched. Buddy was moved to your channel.
Debil.
No, debil, kurwa. Co?
Buddy joined your channel.
No Megaton, czemu ty musisz zawsze wchodzić za nami, no?
Chcesz? To nie Megadon.
Buddy was moved out of your channel.
A kto?
Nie Megadon.
No Megaton.
Myślałem, że włączę sobie. Dobra, co?
Ten, skrzynka, mogę pokazać tego trapa na Polaka dla filmie? Na filmie?
No, czemu nie?
Okej, to pokażę. Ciekawe, czy się ktoś złapie. A w ogóle tam się zaczęło bugować potem, nie? Nie wiem, czy wiesz.
Nie, bo to jest tak, że tam dwóch lepszych z pistonów nie ma po prostu.
Aha, nie stać was?
No, a ciebie stać?
No, nie wiem, ale wystarczy tworzyć Cobblexo.
No, to zamknij pizdę.
A widzicie, skrzynka to retard. Nie polecam tego gracza. Kto to w ogóle jest? Jakiś noname.
Nagrywasz, co?
No tak.
JB, JB, JB.
No, zobaczymy.
No ale ty jesteś tak słaby, buzkaa, w tą grę. Ja bym się śmiał, jak ty wyszedłbyś, nie? I te typy byłyby na górze. Ale jakbym ci... O Jezu.
To bym uciekł do środka.
Jakbym tak bym się z ciebie śmiał, jakbyś zdechł, nie?
Ja bym uciekł do środka, no.
No, ty swoimi skillami.
Ja jestem najlepszy w tą grę.
Buddy joined your channel.
No, klocka godzinę
Kurwa, kto tu znowu
Halo?
robisz?
wchodzi? Aha, Jezu, dobra. Nieważne, ty możesz to być.
A ty, buzkaa, masz live'a czy co?
Nie, ale nagrywam se tak trochę.
A, to sorka.
Nie, spoko, tylko że...
Buddy left your channel.
Kurwa. Jak taki Megadon, mówiam skrzynka, zaraz Megadon za nim biegnie, kurwa. Tak w ogóle da się drewno palić? Bo to mogą cały design spalić.
Da się i co?
Aha, no to jak ktoś się wbije, to nie mamy Kuba.
I co?
No, poza tym to nic. Okej, dobra, skrzynka.
I bawi cię to?
Ta, ja idę skończyć tego filma i zaraz go wrzucę i w ogóle będzie fajnie. Mówili.
A wiesz, gdzie to ja to mam? A w ogóle daj mi jedzenie, bo ja nie mam jedzenia.
Ja też nie mam.
To idź na spawna.
No nie wiem, nie wiem. To se farmę buraków załóż. A z kim ja mam pokój, skrzynka?
No jeszcze z nami.
O Jezu, z tymi debilami. Co?
Dobra, to spoko. Nie no, to <laughs> szukaj sobie adoratora do pokoju. Nie wiem czy...
JBL Extreme. Jezus.
No ale wiesz, że mamy płytę, jak masz takie txt specjalne, nie? Mamy płytę, gdzie tu normalnie z buku leci.
No. <laughs> Jezus. A to ja może, ej, ja może też sobie Ej, może ja też sobie zrobię takiego teksturpaka, co?
I my słuchaliśmy z buka.
Że będzie ten, jakaś muzyka leciała.
To możesz zrobić z buku.
Ej, wiesz co tam będzie? Wiesz co tam będzie?
Co?
Domyśl się.
Co?
Kiedy miałem problem, dzwoniłem się z buźką i nagle prr, prr, prr.
No, dupa.
Nie dawaj tego do filmu, teraz ci powiem.
Daję wszystko.
To nie. To nie weź.
To powiedz, no powiedz, no powiedz, no.
Ale normalnie czaisz, że mamy gildię.
No powiedz to. No powiedz, powiesz to? Powiesz?
Nie, masz film.
Ale powiesz? Ale no powiedz to, no.
Ale mogę cię jeszcze nawyzywać?
Tak, no, powiedz, no, powiedz to.
No, jesteś debil.
No i to jeszcze, coś jeszcze chciałeś powiedzieć?
I jesteś podwójny debil.
A jeszcze coś powiesz?
Sorry, nie masz z nami pokoju, won.
Kiedy miałem problem, zająłem się z buźką.
Dajesz koksa na
Prr, prr, prr. Dobra, to sobie zrobię z Zosią.
Kiedy byłem buźką, co? A Zosia nie ma w tej gildii.
To sobie zrobię z Zosią. Ale będzie. X lower, X edge'a.
Będzie?
Dobra, tu jest lower i edge'a.
A słuchaj, a teraz nie nagrywaj, dobra?
Teraz nagrywam cały czas. <coughs> Pa, pa, pa.
To wyłącz, musisz coś powiedzieć.
To mogę zmutować dźwięk na chwilę.
Dobra, to zmównij mnie na dół.
Chcesz? A co chciałeś powiedzieć? Coś...
Tam do Zosi mówi, tam gdzie jest Rudy z Megalonity.
A dobra, to cię mównę.
Buddy was moved out of your channel.
No, widzicie, nikt mnie nie chce w pokoju. Generalnie. Nie wiem, czy to jest jakieś wolne, bo w ogóle takie dzikie te pokoje trochę są. Tu, nie wiem, tu nie ma pokoju, bo są kaktusy, jest enchant, jest moja mała baza. Tu jest w sumie, nie wiem. Nie wiem, nie mam pojęcia. Chyba że te pokoje będą po prostu wyżej też. Jeżeli będą, no to super, a jeżeli nie, no to trochę lipa. Jeszcze może wam pokażę jednego z odshotów. Pamiętajcie, żeby zostawić tu łapeczkę w górę oczywiście, bo na... Wiecie na ile łapek? Tutaj dużo musicie łapek robić. Tu Edzia buduje, w ogóle nie wiem czemu tak, ale coś tam ma na celu pewnie. Jak tutaj będzie łapek ilość 1000, to... Nie, dobra, 1000 to nie. To jak dobijecie 500, to odpalę może live'a dzisiaj. Ale to byście musieli dobić 500 łapek, jakbyście dali radę. A jak nie dacie rady, to nie będzie. Także, no jak widzicie, nie mam seta nawet. Nic nie mam. Jest lipa totalna. Tu nie wiem, co powstaje. Jakieś zagrody dla świń chyba. <laughs> Lol. Hashtag buzkaa rolnik, nie wiecie, o co chodzi. Czemu to jest tak? Właśnie, wyjaśnij mi ktoś, czemu dają tak płotki. Może dlatego, że nie trzeba ich zamykać potem, jak się wbiega. W sensie... No bo nie wiem. Aha, bo tu ma Sendix pokój, tu ma Hardcore Czekan Koksu. Jeżol. Czy gdzieś jeszcze są wolne pokoje jakieś? Aha, to mają te cwele. Tam jest, nic nie ma, a tu jeszcze ktoś może mieć. Generalnie fajnie to jest zbudowane, że jak nawet spalą nam ten design, to nie wejdą do pokoju, bo jest, widzicie, wszędzie jest, tutaj na przykład jest stone brick, tam jest glina i szkło, a na przykład jakby było drewno gdziekolwiek, bo z zewnątrz to wygląda tak jakby, widzicie, jakbyście to spalili, to myślicie, że wejdą do pokojów, no a nie wejdą, nie wejdą. To jest wszystko przemyślane strasznie. Tylko na pewno będzie szkoda straszna, jak to ktoś spali wszystko.
Na przykład ja bym się zdenerwował, wiecie, budujecie ileś czasu tam design i nagle wam go ktoś spali całego. Tu widzicie takie... No strasznie mi się to podoba, strasznie to fajnie wygląda. Jeszcze w sumie nigdy nie miałem jakoś ogarniętego tego designu. W owadach też nigdy to nie było tak fajnie do końca ogarnięte. A tu Megadon kogoś okrada, bo to chyba nie jego pokój. Tak by the way. Więc no cóż, to w tym odcinku będzie raczej na tyle. Ja się z wami chciałem w tym momencie pożegnać. I co? 500 lajków i robimy live'a? Co? Taki układ? Kto jest za? Zostawia łapkę w górę. A kto nie, to może zostawić łapkę w dół albo napisać komentarz, że ja nie chcę live'a, ty cwelu. Czy coś takiego. Także zapraszam do oceniania, komentowania i pisania komentarzy. Także piszcie, no i wszystko w ogóle róbcie co chcecie. Yo!